Jest piątek, dwudziesty szósty dzień kwietnia. Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. W nadchodzącą środę rozpocznie się rekrutacja uzupełniająca do jeleniogórskich przedszkoli. Na dzieci czekają dodatkowe miejsca w trzech placówkach. Nabór potrwa do końca maja. Kwestia śmiertelności i pomocy rannym dzikim zwierzętom była tematem spotkania, którego gośćmi byli między innymi pracownicy nadleśnictw i Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. W Jeleniej Górze problematyka ta jest szczególnie widoczna. Każdy, kto nie zdążył zapisać dziecka do przedszkola, ma na to jeszcze szansę. pierwszego maja ruszy nabór uzupełniający do trzech jeleniogórskich placówek. Przygotowano w sumie kilkadziesiąt miejsc.
W Jeleniej Górze nie ma problemu ze znalezieniem dla dziecka miejsca w przedszkolu. Nowe grupy mają powstać w Cieplicach i dwóch jeleniogórskich placówkach.
Dzieciństwo dla dzieci i zabawa, i współdziałanie z rówieśnikami jest tak ważne dla y, wspaniałego rozwoju dziecka, przygotowania dzieci do szkoły y, i do przyszłego życia. W przedszkolu dzieci mają zajęcia dydaktyczne, zajęcia dodatkowe, rozwijają się, bawią się ze swoimi rówieśnikami, nabywają wszystkich umiejętności, które powinny osiągnąć w tak zwanym wieku przedszkolnym i w przygotowaniu do pójścia do szkoły.
Te dzieci, które wcześniej zaczęły edukację przedszkolną, świetnie wiemy, że radzą sobie jako absolwenci w szkołach. Nie mają problemu z późniejszą nauką i z, z kontaktami z, z kolegami, koleżankami.
Przeciętnie grupy liczą dwadzieścia pięć osób. Każdą grupę prowadzą dwie nauczycielki.
Dziecko najszybciej i najbardziej rozwija się w okresie pomiędzy pierwszym a piątym rokiem życia. Wtedy ujawniają się jego zdolności i umiejętności, a także talenty. To od rodziców zależy, czy i jak będą one rozwijane. Każda umiejętność, każdy talent, w który się zainwestuje, przyniesie w przyszłości korzyści. Na to pozwala nauka przedszkolna.
Oczywiście rodzice nie powinni bać się y, przyprowadzać dzieci do przedszkola, ponieważ y, tutaj każdy z nas ma dzieci, prawda? I również podchodzimy do tych dzieci tak jak do swoich.
Jak wygląda dzień z życia przedszkolaka? To przede wszystkim zabawa połączona z nauką. Zapytaliśmy dzieci, czy lubią chodzić do przedszkola.
Lepiej jest w przedszkolu.
A dlaczego w przedszkolu jest lepiej?
No bo są miłe panie, no i moje najlepsze koleżanki.
Fajnie jest w przedszkolu?
Tak.
A dlaczego jest fajnie?
Mam dużo koleżanek.
Fajnie jest w przedszkolu?
Tak.
A dlaczego w przedszkolu jest tak fajnie?
Bo panie są miłe, że pani dyrektor jest miła, że wszyscy tu są mili.
Mhm. A co takiego fajnego można w przedszkolu robić z kolegami i z koleżankami? Co ci się najbardziej podoba?
Bawić.
Mhm. A w co się najbardziej lubisz bawić?
Na przykład lubimy się z koleżankami bawić jakimiś zabawkami i domkami.
Z kim ty się najbardziej lubisz bawić i w co?
Yy, z Dawidem lubię się bawić i układać klocki.
Przedszkole pozwala też skonkretyzować plany na przyszłość. A kim chcesz być w przyszłości?
Budowlaczem.
Mhm. A co będziesz budować?
Um, no, nowe domy.
Aha, a dlaczego ci się to tak podoba, to budowanie?
Bo, bo umiem budować.
Mhm. A co ostatnio wybudowałeś?
Statek.
Mhm. Duży statek?
Tak.
W większości przedszkoli jest zazwyczaj duży wybór zajęć dodatkowych. Z reguły część z nich jest obowiązkowa, a część wybierają rodzice. Warto więc dokładnie poznać ofertę, jaką mają jeleniogórskie placówki. Każdy maluch znajdzie tam z pewnością coś ciekawego dla siebie.
Nasze przedszkole na przykład gwarantuje dzieciom, które mają jakiekolwiek trudności, zajęcia terapeutyczne, na przykład logopedyczne, psychologiczne, jest rehabilitacja, jest integracja sensoryczna. Myślę, że każde przedszkole ma swój charakter, ale na pewno nie można powiedzieć, że dzieci chodzą, uczęszczając do przedszkola, nie podwyższają swoich kompetencji i umiejętności.
Cały maj przyjmujemy zgłoszenia dzieci do tej grupy najmłodszej czy czterolatków. Zapraszam rodziców, żeby przyjechali do naszego przedszkola, zobaczyli, jak ono wygląda.
Nasze przedszkole głównie jest nastawione na przyjęcie dzieci w wieku trzy cztery latka i jeśli uda nam się zebrać grupę dwudziestoosobową, będziemy dodatkowo otwierać nową grupę, do której te dzieci mogą uczęszczać.
Rekrutacja uzupełniająca na rok szkolny dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty rozpocznie się pierwszego maja i potrwa do końca miesiąca. Wszelkie informacje dotyczące naboru można uzyskać bezpośrednio w miejskich przedszkolach numer dwa, cztery i czternaście.
W Jeleniogórskim Ratuszu odbyło się spotkanie, którego celem jest znalezienie rozwiązania problemu śmiertelności dzikich zwierząt.
Problem jest i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Aby skutecznie reagować, spojrzeć na kwestię z jak najszerszej perspektywy i znaleźć jak najlepsze rozwiązania, wśród dyskutantów znaleźli się pracownicy nadleśnictw Karkonoskiego Parku Narodowego, Straży Miejskiej i Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami.
W ostatnich miesiącach rejestrujemy bardzo duże ilości tych zwierząt dziko żyjących, które albo zdychają, No, z powodu różnych i wypadków komunikacyjnych, i srogiej zimy, i jest to problem dla schroniska i dla miasta i chcielibyśmy porozmawiać na ten temat, czy można temu zapobiegać i w jaki sposób dalej rozwiązywać problem tych zwierząt dziko żyjących, które zimą no, podchodzą gdzieś pod nasze zabudowania, pod nasze miasta, wioski i giną zupełnie niepotrzebnie.
Zjawisko nasila się zwłaszcza w trakcie długich i srogich zim, kiedy zwierzęta, mając problem ze znalezieniem pożywienia, coraz częściej podchodzą do siedzib ludzkich. Dokarmiając je, możemy im jednak zaszkodzić.
Z drugiej strony bardzo duża nieodpowiedzialność w trzymaniu naszych pupilów czworonożnych powoduje, że często dochodzi do takiego konfliktu. Zupełnie myślę niepotrzebnie, ale no niestety o ile wyedukować możemy na pogadankach różnych w szkołach, w przedszkolach małe dzieci, o tyle trafić do osób dorosłych z argumentem, że to jest niewłaściwe zachowanie, czyli należy jakoś w lesie zabezpieczać mimo wszystko te nasze czworonogi, a na pewno prowadzać je na smyczy, bo z tym się wiążą zagrożenia również dla nich, no jest rzeczą bardzo trudną.
Problemem jest także kwestia dotycząca leczenia czy postępowania z martwymi zwierzętami, które ucierpiały na skutek wypadków bądź zdechły z przyczyn naturalnych. Każda interwencja pracowników schroniska, którzy podejmują w tym przypadku szereg działań, obciąża miejski budżet.
Po udzieleniu jakiejś pomocy weterynaryjnej nie bardzo wiadomo, co z tymi zwierzętami robić, bo nie ma żadnego ośrodka tutaj ani na terenie Jeleniej Góry, ani w pobliżu, gdzie te zwierzęta by mogły, że tak powiem, przechodzić tą rekonwalescencję i dalej być leczone i potem z powrotem mogłyby wrócić do lasu. Często stoimy przed taką koniecznością jakby usypiania tych zwierząt, które ewentualnie by mogły jeszcze żyć, no ale niestety nie ma co z nimi zrobić i nie ma sposobu na to, jak im pomóc.
Rocznie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami podejmuje około dziesięć tysięcy interwencji.
W weekend do rozkładu jazdy powróci połączenie kolejowe pomiędzy Jelenią Górą a czeskim Trutnowem.
Miasta połączą trzy pary pociągów. Odjazdy z Jeleniej Góry zaplanowano na siódmą czterdzieści, jedenastą pięćdziesiąt siedem oraz siedemnastą siedemnaście, a powroty z Trutnowa o godzinach dziewiątej trzydzieści trzy, piętnastej i dziewiętnastej jedenaście. Kurs obsługuje spółka Koleje Dolnośląskie. Jak mówi wicemarszałek województwa dolnośląskiego Jerzy Łużniak, pociągi będą jeździły w weekendy, ale jeżeli spotka się to z zainteresowaniem podróżnych, częstotliwość kursów zostanie zwiększona.
Oczekujemy ostatniego dokumentu, który pozwoli na to, żeby nasze szynobusy wjeżdżały do Czech, do Trutnowa. Niestety odpowiednik U T K, czyli Urzędu Transportu Kolejowego, ten, który jest w Polsce, a, a odpowiednik czeski cały czas te nasze dokumenty bada, sprawdza i, i co chwilę potrzebuje jakichś nowych uzupełnień. Mam nadzieję, mamy taką ostatnią informację, że w piątek, dzień przed, powinniśmy dostać dokument zezwalający na wjazd Naszego szynobusu do Czech.
Sezon turystyczny za pasem, połączenie może więc okazać się strzałem w dziesiątkę. W minionych latach podróż szynobusem cieszyła się ogromną popularnością. Średnio z każdego kursu korzystało ponad sto osób, a w ciągu trzech wakacyjnych miesięcy trasę przemierzało około dziesięć tysięcy turystów.
Byłam tam w Trutnowie i fajnie, że się kolej rozwija.
Rozwinąć.
Nie musimy jeździć samochodami, a
A czy w jakiś sposób wpłynie to na rozwój turystyki według pani?
no mam nadzieję, że tak.
Może bym się przejechał tak, powiedzmy turystycznie, bo generalnie korzystam z samochodu i jestem do samochodu <laughs> przywiązany.
A, czyli uważa pan, że to w jakiś sposób może wpłynąć na rozwój turystyki?
Można turystykę, tak. Sądzę, że tak.
Bardzo ładne by było.
Czyli uważa pani, że to może w jakiś sposób wpłynąć na turystykę?
Że to jest oczywiście. Oczywiście, że tak. Bo nie ma innej możliwości, tylko własnym samochodem można dojechać na dzień dzisiejszy. Prawda?
Czas przejazdu na odcinku sześćdziesięciu czterech kilometrów to niecałe dwie godziny.
Krkonoszski Narodni Park i Karkonoski Park Narodowy mają wspólne logo. To wyjątkowe i jedyne wśród europejskich parków zdarzenie podkreśla jedność całych Karkonoszy i długoletnią współpracę obu obszarów chronionych.
Tradycje obu parków sięgają już kilkudziesięciu lat. Warto to wykorzystać do wspólnej promocji i zacierania podziałów administracyjnych, mówi Andrzej Raj, dyrektor Karkonoskiego Parku Narodowego.
Przyroda nie zna granic, nie, rośliny i zwierzęta nie tolerują granic administracyjnych. W związku z tym uznaliśmy, że wspólne logo, co prawda będzie wskazywało na dwa różne parki narodowe, ale obejmujące jeden obszar przyrodniczy o jednolitym charakterze, o jednolitej ciągłości.
Do konkursu na graficzny projekt logo zaproszonych zostało pięć polskich i pięć czeskich pracowni graficznych.
Zła nawierzchnia szlaku. Turysta siłą rzeczy.
Zadaniem pracowni nie było stworzenie nowego logo, lecz przeciwnie, wyjście od tradycyjnych, dotychczasowych logotypów obydwu parków narodowych.
Przede wszystkim wspólne logo to promocja. To nie ma znaczenia jakiegoś administracyjnego, ale przede wszystkim promujemy się jako jeden obszar, jeden park narodowy bez względu na różnice legislacyjne, jakie istnieją po polskiej i po czeskiej stronie.
Wymiana starych logotypów na nowe będzie przebiegała stopniowo, a nie z dnia na dzień. W pierwszej kolejności nowe logo używane będzie w komunikacji elektronicznej i w kontaktach z mediami. Będą nimi oznaczone także nowe wydawnictwa. Zmiana logo na elementach informacyjnych w terenie będzie trwała do czasu ich naturalnego zużycia.
Kolejne dni zwiastują wiele wydarzeń kulturalnych. Pierwsze z nich już jutro o godzinie dziewiętnastej w Zdrojowym Teatrze Animacji koncert zespołu Leniwiec, podczas którego premierowo będą prezentowane utwory z najnowszej płyty z tekstami Edwarda Stachury.
Szósty studyjny album Leniwca zatytułowany jest Rozpaczliwie Wolny. Tym razem muzycy jeleniogórskiej formacji postanowili zaskoczyć odbiorców i zmierzyć się z poezją Edwarda Stachury. Twórczość tego wybitnego artysty zainspirowała zespół do stworzenia muzyki o niezwykle bogatej stylistyce, odmiennej jednak od popularnych aranżacji liryki Stachury, dostępnych na polskim rynku muzycznym.
Na płycie znajdują się zarówno mocne rockowe utwory, jak i folkowe ballady. Usłyszeć można także typowe, sprawdzone dla leniwca style, czyli punk rock, reggae i ska. Wszystko razem stanowi świetną mieszankę, chwilami czadową i przebojową, czasem skoczną i bujającą, a momentami nastrojową i refleksyjną.
To jest promocja, koncert promujący nową płytę, piosenki Edwarda Stachury, na który wszystkich serdecznie zapraszamy.
Wartość całego przedsięwzięcia podnosi udział znanych gości. Zespół wsparli między innymi Robert Szymański, Dominik Pyrzyna, Jacek Stęszewski, Łukasz Zieliński i Marta Adamowicz. Całość dopełniły fotografie znanego artysty Leszka Paradowskiego, które wspaniale współgrają z muzyką i zarazem świetnie oddają ducha poezji Stachury. Premiera płyty zapowiedziana jest na maj dwa tysiące trzynastego roku.
Zaproszeniem na sobotni koncert zespołu Leniwiec w Zdrojowym Teatrze Animacji kończymy dzisiejsze wydanie dziennika. Ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty trzysta sześćdziesiąt stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na sobotę w regionie synoptycy zapowiadają pogodny dzień. Z rana zachmurzenie małe. Okresami wzrost do umiarkowanego. Temperatura od piętnastu do osiemnastu stopni. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwa hektopaskale. Wiatr słaby z zachodu. Po południu wciąż pogodnie. Temperatura od dwudziestu do dwudziestu jeden stopni. Ciśnienie tysiąc piętnaście hektopaskali. Wiatr słaby z zachodu.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.